Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie pojedynek S D S-ów na akumulator od Dedry, Kaltmanna, Ryobi i Parkside'a. Zapraszam na film. Dobrze, a więc słuchajcie, jakiś czas temu, już dosyć dawno, nagrałem dla Was film, gdzie testowałem cztery wkrętarki właśnie tych samych marek, czyli Dedry, Kaltmanna, Ryobi i Parkside'a. I tam były wkrętarki około pięćdziesiąt sześćdziesiąt newtonometrów, jak najbardziej podobne do siebie wybrałem, a jako że też mam S D S-y tych marek, to zrobimy sobie teraz porównanie S D S-ów. Film będzie przeprowadzany na akumulatorach najmocniejszych, jakie są w danych systemie, czyli w przypadku Parkside'a, Dedry i Kaltmanna są to ósemki na ogniwach dwadzieścia jeden tysięcy siedemset na dwóch pakietach. Ryobi takiego akumulatora jeszcze w sieci nie ma, w sprzedaży jeszcze nie ma, więc mamy tutaj dziewiątkę na osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, ale na trzech pakietach. No, tak to wygląda. Tutaj musimy tak to zrobić, że tutaj ten akumulator jeden troszeczkę się różni. Słuchajcie, nie będzie to sprzęt typu, yy, przepraszam, nie będzie to film typu, który system wybrać, e, jaka jest awaryjność, jak działa serwis i tak dalej. Suche porównanie, zrobimy sobie punktację, jeśli chodzi o parametry, jakąś wagę, e, jak to wszystko wygląda i zrobimy oczywiście sobie jakieś testy praktyczne. Damy sobie po prostu punktację, taki typowy filmik przyjemny do oglądania, e, i zobaczymy, jak to wypadnie. Do tego testu oczywiście wybrałem najmocniejsze młotowiertarki, jakie są w danym systemie. To są wszystko flagowe modele tych systemów i oczywiście wszystkie są z silnikiem bezszczotkowym. A teraz już przechodzimy do punktacji. Dobra, zaczniemy od pierwszego kryterium, czyli to oczywiście będzie cena. Dla wielu jest to najważniejszy parametr i słuchajcie, na dzień nagrywania filmiku, co ważne, oczywiście, bo możecie trafić na ten filmik za rok, za dwa i tak dalej. Więc w dniu nagrywania tego filmiku, w normalnych cenach, e, najniższych na internecie, mniej więcej w oficjalnych sklepach, żadne, wiecie, używki, żadni jacyś e, sprzedawcy nieautoryzowani na Allegro i tak dalej, żadne promocje, po prostu takie standardowe ceny, jak się zaczynają, e, przykładowo szukając przez Google'a, przez Ceneo. Parkside. No, Parkside jest oficjalnie dostępny tylko w Kauflandzie lub w Lidlu, oczywiście na stronie też Lidl Online i ta cena za tą młotowiertarkę to czterysta złotych. To jest najniższa cena. Zaczynam tutaj oczywiście od najtańszej. Następny to Kaltmann Titanium i tutaj mamy tylko pięćdziesiąt złotych więcej, to jest czterysta pięćdziesiąt złotych. Kolejna w kolejce jest Dedra. Tutaj ciekawa sytuacja, bo ta młotowiertarka jeszcze niedawno kosztowała około pięćset do pięćset pięćdziesiąt złotych, teraz cena poszła mocno do góry, bo kosztuje siedemset złotych, słuchajcie, więc jest to trzecie miejsce i najdroższe jest Ryobi, osiemset siedemdziesiąt złotych w Leroy Merlin w takiej cenie znalazłem. Oczywiście mowa tutaj o samych sprzętach bez akumulatora i bez ładowarki. Teraz przejdźmy do chyba drugiego z najważniejszych aspektów, jeśli chodzi o młotowiertarki, czyli energia udaru. I tutaj słuchajcie tak, dwie z tych młotowiertarek, czyli Parkside i Kaltmann, mają trzy dżule energii udaru, udaru, natomiast Dedra i Ryobi mają dwa i pół dżula, więc w tym wypadku Parkside i Kaltmann dostaje dwa punkty, natomiast Dedra i Ryobi po jednym punkcie. Teraz przejdźmy do budowy młotowiertarek, jakości wykonania. Tutaj oczywiście już troszeczkę muszę być, no staram się być obiektywny, no ale wiadomo, to jest moje zdanie, może ktoś się z tym nie zgadzać i może ktoś ma troszeczkę inne, no ale wiadomo, no jakoś <laughs> trzeba to ocenić, jakoś trzeba taki film nagrać. Słuchajcie, ja tutaj w tym wypadku bym dał e, największą e, punktację, czyli cztery punkty Ryobi. E, wydaje mi się, że jest bardzo fajnie wykonany, e, ma też najbardziej kompaktową budowę, e, jest najbardziej zgrabny, dużo ogumowania, e, wszystko tutaj jest metalowe i przede wszystkim fajnie, sprawnie działający e, tutaj przegub w rękojeści, tak? E, drugie miejsce, słuchajcie, jeśli chodzi o drugie miejsce, to Kaltmann i Parkside są wykonane bardzo podobnie, e, jednak zdecydowanie drugie miejsce dla, daje Kaltmannowi, ponieważ Kaltmann, tak jak w przypadku Ryobi, też posiada tutaj przegub i nie jest to żadna maskownica, to jak widzicie działa. W dodatku mam go długo, jest styrany, nic tu się nie dzieje, a w Parkside, i to nie tylko w moim modelu, bo często na grupie Parkside'a widziałem, już po otwarciu z opakowania tutaj troszeczkę się wydobywało smaru czy też oleju i to się tutaj potrafi pojawiać po jakiejś pracy. No i akurat ten model, który tutaj, wiem, że jest też model, który już ma tutaj przegub, ale model, który dzisiaj występuje tutaj na teście, przegubu nie ma, więc Parkside zajmuje trzecie miejsce. Natomiast Dedra, mimo że nie mogę się tutaj przyczepić do wykonania jakoś za bardzo, no to tak, nie ma przegubu e, elastycznego i słuchajcie, jedyna ze wszystkich ma tutaj osłonę silnika z plastiku, więc przez to ląduje na ostatnim miejscu, zdobywa jeden punkt. Teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do wyposażenia, jakie mamy w przypadku zakupu samych body, bez akumulatora, bez ładowarki. Oczywiście pomijam to, że wszystkie z nich mają rękojeść boczną, którą ja sobie tu zdemontowałem, żeby łatwiej mi było operować, i ogranicznik głębokości. To posiadają wszystkie młotowiertarki. Natomiast tak, co tutaj jeszcze dodatkowo otrzymujemy? Od razu powiem tak, Dedra będzie miała tutaj pierwsze miejsce i dostaje cztery punkty. Dlaczego? Ponieważ Dedra oprócz tego, że ma taki mały kołnierz, który zakładamy na wiertło, jak na przykład wiercimy w suficie, żeby pył gdzieś nie dostawał nam się do uchwytu S D S, to w zestawie też posiada adapter na zwykłe wiertła cylindryczne, czy też przedłużkę do bitów metalowe z kluczykiem. Wybaczcie na czysta, czystość moich rąk, ale to wszystko wiadomo jest tutaj w smarze. I tylko Dedra ma taki adapter i to w dodatku nie jest taki malutki adapterek z S D S-a tylko nabity, tylko jest to pełnoprawny uchwyt wiertarski. Więc tutaj Dedra ma pierwsze miejsce. Natomiast jeśli chodzi o drugie miejsce, tutaj naprawdę jest mi ciężko. Ja po prostu pokażę Wam, jak ja to oceniłem. E, najwyżej sobie dodacie, odejmiecie punkt po swojemu. Ponieważ tak, słuchajcie, w Parkside mamy walizkę w zestawie, tak? I to jest dosyć fajne. Generalnie fajnie mieć walizkę, no i w zestawie jest jeszcze smar. No smar, okej, większość majsterkowiczów ma jakiś smar, to jest też mała tubka, która się po prostu skończy i tyle nam z tego dodatku, więc ten smar tak traktuję jako tak troszeczkę z przymrużeniem oka, ale jest walizka. I teraz pytanie, czy ktoś jest fanem trzymania sprzętu w walizce? Ja nie, mi te walizki przeszkadzają, raczej się ich wręcz pozbywam. E, no ale ta walizka jest i domyślam się, że dla kogoś to może być fajną opcją. Natomiast Kaltmann nie ma walizki, nie ma żadnych akcesoriów, jednak ma taki spory, taką sporą ochronkę do wiercenia, z, którą, z której ja na przykład bardzo często korzystałem, a w Parkside, w Parkside tego nie ma. I jak mam być szczery, to wolałbym mieć to, które mi gdzieś osłoni uchwyt S D S, niż walizkę, ale domyślam się, że Słuchajcie, nie każdy potrzebuje walizkę, dla nikogo to jest ważne, a z drugiej strony takie coś sobie też można dokupić, zrobić z czegoś i tak dalej, więc tutaj jako, że nie chcę jakoś tam za bardzo stawiać wyżej walizki nad osłonką i na odwrót, po prostu dam i Parkside'owi, i Kaltmannowi trzy punkty ex aequo jako drugie miejsce. Ryobi niestety jeden punkt, bo po prostu w zestawie nie, nie otrzymujemy nic poza samą młotowiertarką i uchwytem bocznym z ogranicznikiem głębokości. Do następnego kryterium zdjąłem sobie akumulatory, czyli możecie się już domyślać, że chodzi o wagę. To akurat sobie zważymy, nie będziemy się deklarować tym, co podaje producent, bo to często nie do końca jest zgodne z prawdą, też różnie jest to ważone, czy z uchwytem, czy z akcesoriami i tak dalej. Słuchajcie, ja już będę ważyć te sprzęty, bo wiem, już ważyłem sobie wcześniej od najlżejszej. Teraz ogólnie jest to ciężko ocenić, no bo wiadomo, że lepiej mieć lżejszy sprzęt, który mniej obciąża nasze dłonie, jak gdzieś wiercimy dużo, jak wiercimy w suficie i tak dalej. Chociaż z drugiej strony czasami jest tak, że jak coś jest ciężkie, to wydaje nam się, że solidne. No ciężko do tego jest podejść, no ale generalnie wiadomo, że tutaj będziemy oceniać najniższą wagę najlepiej. Najmniej będzie nas męczyć w pracy. I najlżejsze, słuchajcie, jest Ryobi dwa trzysta osiemdziesiąt jeden i za to otrzymuje cztery punkty. Następna jest Dedra, jest to dwa czterysta osiemnaście. Następny jest Parkside. Czy wy to widzicie? Muszę tak, żeby było widać. Widzicie? dwa sześćset siedemnaście i najcięższy jest Kaltmann Titanium dwa siedemset siedemdziesiąt sześć, e, czyli między najcięższym e, Kaltmannem dwa siedemset siedemdziesiąt w zaokrągleniu, a dwa trzysta osiemdziesiąt mamy około czterysta gramów różnicy. To jest już dosyć sporo. Jak zauważyliście, oczywiście do tego testu jest wszystko zdemontowane, są to goło, gołe młotowiertarki, nawet uchwyty boczne są ściągnięte. Dobra, słuchajcie, wpiąłem sobie akumulatory, ponieważ teraz przejdziemy do prędkości obrotowej. Tutaj producent podaje tak. Jeśli chodzi o najwyższe obroty, Ryobi ma tysiąc czterysta podane według producenta, Ryobi tysiąc pięćdziesiąt, e, przepraszam, Dedra tysiąc pięćdziesiąt, a Kaltmann i Parkside po dziewięćset pięćdziesiąt. Czyli tutaj przeskok Ryobi jest bardzo duży, na przykład między dziewięćset pięćdziesiąt a tysiąc czterysta mamy no, czterysta pięćdziesiąt obrotów różnicy, tak? Ale generalnie to podaje producent, akurat jako że mam tachometr, to sprawdzimy sobie to, jak wygląda. Zaczniemy od Ryobi, które przypominam, że podaje tysiąc czterysta. Wszystkie akumulatory tutaj są w pełni naładowane, e, obroty w prawą stronę i zrobimy sobie standardowe wiercenie bez udaru. E, Sprawdzamy. E, Przepraszam, widzicie, widzicie, jedziemy. tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery, tysiąc trzysta osiemdziesiąt tam z groszem, e, bardzo blisko tysiąc czterysta, fajnie, wysoko. Dedra, Dedra podaje tysiąc pięćdziesiąt, sprawdźmy. Czy widać? Widać, próbujemy. dziewięćset siedemdziesiąt siedem, no troszeczkę więcej brakuje do tych tysiąca pięćdziesięciu. Kaltmann i Parkside mają mieć po dziewięćset pięćdziesiąt, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. dziewięćset sześćdziesiąt pięć, czyli nawet troszeczkę więcej niż podaje producent. I e, Parkside dziewięćset sześćdziesiąt sześć, dziewięćset sześćdziesiąt trzy, czyli też tak jak podaje producent, delikatnie więcej, więc tutaj mniej więcej się to zgadza, troszeczkę Dedra ma mniej niż podaje producent, ale ciągle więcej niż tutaj te dwie młotowiertarki, niewiele, ale jednak troszkę. Więc pierwsze miejsce Ryobi cztery punkty, potem Dedra trzy i potem Parkside i Kaltmann. Tutaj dajemy ex aequo, bo to jest tam różnica dwóch obrotów w tą czy w tą, to już bez przesady, więc tutaj dajemy po dwa punkty. Na koniec jeszcze tylko, czy doda-, dodajemy tutaj jakieś dodatkowe ekstra punkty? E, tak, dodamy tutaj Parkside'owi i Kaltmannowi po jednym punkcie, ponieważ są to jedyne młotowiertarki z tego zestawu, które mają po prostu regulację obrotów w pokrętle. Tutaj ma Parkside, tutaj ma Kaltmann. Oczywiście Dedra i Ryobi ma regulację w spuście, tak? Możemy słabo nacisnąć, ale zresztą te sprzęty też tak mają, a dodatkowo mają regulację w pokrętle, więc tutaj zdecydowanie Parkside'owi i Kaltmann, Kaltmannowi należy się jeden punkt. No dobrze, tak to wygląda, jeśli chodzi o punktację, a teraz już zobaczmy, jak te sprzęty sprawują się w praktyce. No dobra, słuchajcie, zaczynamy testy praktyczne. Wielki krawężnik, ledwo go tutaj przytargałem <laughs> za pomocą takiego wózka, nie było łatwo. Przyniosłem też sobie stację zasilania, żeby tutaj w międzyczasie wszystkie akumulatory były na pewno na sto procent naładowane. Zerknijcie sobie na diody, wszędzie się świecą zielone diody, które sygnalizują, że akumulatory są w pełni naładowane. I teraz tak, mamy cztery, cztery młotowiertarki, oczywiście będziemy wiercić cztery otwory i wy będziecie mieli ekran podzielony na cztery części. Natomiast co ważne, na tym krawężniku będę wiercił trzema średnicami osiem, dziesięć, dwanaście. Największą średnicę wiercę na innym krawężniku. I, i teraz tak, żeby te sprzęty mogły troszeczkę odpocząć, to będę robić tak. Przykładowo Dedra będzie wierciła ósemką, potem Parkside ósemką, Ryobi ósemką, Kaltmann ósemką i wracamy do Dedry na dziesiątkę i każda kolejna przez ten czas sobie sprzęt odpoczywa, czyli nie będę na przykład najpierw Dedrą osiem, dziesięć, dwanaście, żeby tutaj jakoś to przegrzewać. Ważna kwestia co do wierteł. Słuchajcie, wiertła dla każdego ze sprzętów nowe. Mam tutaj wiertła S D S plus Bosch plus pięć się nazywają, czyli taka typowo średnia półka, słuchajcie. Aha, wybaczcie, jeżeli mam tu gdzieś brudne łapy, ale no nie da się tutaj utrzymać czystości. E, typowo średnia półka. Nie są to najtańsze wiertła z marketu, z plasteliny tak zwanej, nie są to wiertła premium, ale wydaje mi się, że do młotowiertarek za trzysta złotych nikt nie będzie, nie wiem, nabywał wierteł za dwieście złotych. Więc myślę, że takie wiertełka będą idealne do takiego testu sprzętów dla amatora. Cztery sztuki ósemki nowe, tutaj cztery sztuki dziesiątki również nowe. Zobaczcie, to wszystko jest nowiutkie, to nie było używane. I tam cztery sztuki dwunastki. No to co, słuchajcie, ustawiam to wszystko i zaczynamy zabawę.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy po tych próbach. Jedyne, co się dziwnego wydarzyło, to pierwsze, <laughs> najmniejsze wiertło na Dedrze potężnie odcinało, widzieliście, a potem nic, potem szła pięknie. Teraz przed chwilą nią wywierciłem dwanaście milimetrów i bez problemu. Obstawiam, że coś tam było z krawężnikiem, więc słuchajcie, żeby było wszystko fair, muszę sobie wziąć drugi raz któreś z tych wierteł i jeszcze raz wywiercić Dedrą. Zobaczymy teraz, jak to pójdzie, ponieważ tam było definitywnie coś nie tak. Mało tego, następny był Kaltmann, też czułem, jakby miał tam jakieś opory. Zróbmy sobie jeszcze raz ósemkę. No i widzicie teraz już bez żadnego odcięcia.
No dobrze, słuchajcie, teraz jakiś komentarz i oczywiście punktacja po tym, co się wydarzyło na teście wiercenia. Słuchajcie, na tych małych średnicach osiem, dziesięć, dwanaście milimetrów generalnie wyglądało to tak, że zawsze Ryobi było na pierwszym miejscu. Nie jest najmocniejszą młotowiertarką, ma dwa i pół dżule, ale myślę, że tutaj, oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że tutaj oczywiście miało znaczenie prędkość obrotowa. No Ryobi ma tysiąc czterysta obrotów, więc przy takich małych średnicach, gdzie ta energia udaru duża taka nie była potrzebna, Wydaje mi się, że dzięki wysokim obrotom było na pierwszym miejscu. <laughs> Natomiast jeśli, słuchajcie, chodzi o pozostałe młotowiertarki, troszeczkę się tu miszmasz porobił. W przypadku, przypadku wiertła osiem, drugi zaraz za Ryobi był Kaltmann. Potem, słuchajcie, Kaltmann chyba był dwa razy ostatni, ale to było, wiecie, pół sekundy, sekunda. Parkside raz był drugi, raz był trzeci. Dedra w ogóle przy pierwszym wiertle jako jedyna miała jakieś problemy przy ósemce, co wam zresztą pokazałem. Także generalnie powiem wam szczerze, że żeby to tu ocenić chyba jakoś tak sensownie, to powiem tak, Ryobi damy dwa punkty, bo po prostu było w każdym z tych wierteł osiem, dziesięć, dwanaście milimetrów pierwsze, a reszcie damy tutaj sprawiedliwie po jednym punkcie, ponieważ tak jak mówię, te wszystkie tutaj młotowiertarki się wymieniały jakoś tymi pozycjami, a nawet jeżeli były różnice, to słuchajcie, to było naprawdę pół sekundy różnicy, a przy, no słuchajcie, takich testach to też krawężnik może mieć tam różną strukturę, więc myślę, że tak będzie sprawiedliwe. Dwa punkty, jeden, jeden, jeden. Natomiast co się wydarzyło przy tych dużych wiertłach, to były osiemnastki DeWalt Extreme, tego wam zapomniałem powiedzieć i oczywiście przed tym testem kolejnym na tych dużych wiertłach wszystkie akumulatory były ponownie w pełni naładowane. Słuchajcie, tam już wyraźne były różnice i tam już to jest łatwo ocenić. Pierwszy był Kaltmann, drugi był Ryobi, trzecia była Dedra, czwarty był Parkside, więc tak zostaną przyznane punkty. Natomiast tutaj też jakiś komentarz by się przydał, ponieważ tak, no Kaltmann jest, ma trzy joule, poradził sobie najlepiej. Tutaj też nie wiem, czy nie ma znaczenia tego, co kiedyś Wam na podsumowującym filmie o narzędziach Kaltmann mówiłem, że producent się tu chwali silnikami wyższej generacji, że lepiej wykorzystują energię z akumulatora. I ja się skłaniałem ku temu, że tak jest, bo to w testach mi czasami wychodziło. Natomiast Parkside'a kiedyś testowałem i Kaltmanna na wiertłach osiemnastkach, na czwórkach bateriach. I słuchajcie, jak dałem tutaj ósemki do Kaltmanna i do Parkside'a, to Parkside na óse-, to Kaltmann na ósemce dużo poprawił czas, a Parkside na ósemce niewiele. Tam kilka sekund poprawił czas w stosunku do czwórki, natomiast Kaltmann dużo bardziej wykorzystał ósemkę, więc faktycznie coś w tym jest. Więc Kaltmann sobie poradził najlepiej. Ryobi, słuchajcie, mm, dwa i pół joula, a mimo wszystko poradziła sobie ta młotowiertareczka lepiej niż właśnie chociażby Parkside, który przecież ma trzy joule. I tutaj myślę, że na przykład znaczenie miało, e, miał akumulator, tak? No bo słuchajcie, to było obciążające wiercenie długie. E, to jest oczywiście akumulator na ogniwach osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tamte są na dwadzieścia jeden tysięcy siedemset. Jednak tutaj ja chyba rozkręcałem, z tego co pamiętam, tutaj są ogniwa Samsunga, zresztą Ryobi robi na ogniwach markowych zawsze, nieważne czy to Samsung się trafi, czy L G, e, są tam mark-, są tam markowe ogniwa, w tych przy większych akumulatorach szczególnie. No i tu są trzy pakiety, więc wydaje mi się, że tutaj ten akumulator pomógł tej młotowiertarce po prostu dostarczać na tyle duży prąd cały czas jej przez, przez cały czas wiercenia, że ta młotowiertarka nie słabła. Stąd wydaje mi się, że drugie miejsce przypadło Ryobi. Natomiast potem co się wydarzyło? No potem logiczne powinno być, że trzecie miejsce powinien w takim razie zająć Parkside, wyprzedzając Dedrę, która ma dwa i pół joula. Jednak no tutaj, jak widzieliście, też Dedra wyprzedziła o kilka wyraźnych sekund, nie było to tam jakieś ułamki sekundy, wyprzedziła Parkside'a, mimo że ma dwa i pół joula.
I też mi się wydaje, że tutaj problemem mimo wszystko jest akumulator, które w Parkside'ach no nie słyną z jakiejś dobrej jakości ogniw i myślę, że to dlatego tak wyglądała, że Dedra tak naprawdę poradziła sobie lepiej, a tutaj może być troszkę niewykorzystany potencjał tego sprzętu przez akumulator po prostu. Także tutaj dajemy, tak jak mówiłem, Ray, przepraszam, Kaltmann cztery punkty, Ryobi trzy, Dedra dwa i Parkside jeden. Dobra, słuchajcie, po teście wiercenia, jak to typowo w S D S-ie, zobaczymy sobie wiercenie, ale takim zwykłym wiertłem świdrowym, bo ponieważ tutaj, słuchajcie, wyłączony jest udar i sprawdzimy sobie po prostu no, moment obrotowy takich młotowiertarek. Generalnie wiadomo, że młotowiertarki nie służą do takich rzeczy, jednak jak to często bywa na robocie, czasami coś trzeba wkręcić, jakiś wkręt, czasami coś trzeba wywiercić, więc zobaczymy sobie, jak to będzie działać. No i tutaj właśnie skorzystamy sobie z tego fajnego adaptera, tego uchwytu wiertarskiego, jaki był w zestawie Dedry i próbujemy. Baterie są ponownie w pełni naładowane, młotowiertarki, które mają regulację obrotów oczywiście ustawione na maksa, samo wiercenie i wiertło świdrowe F I trzydzieści dwa. Ja myślę, że one się wszystkie zatrzymają, żadna nie da rady, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zaczynamy, próbujemy od Parkside'a. Praktycznie od razu odcięcie, spróbujemy jeszcze doklikać. Nie. Spróbujemy jeszcze w razie czego drugi otwór. Może delikatnie lepiej, ale koniec. Dobra, i słuchajcie, teraz od razu przechodzimy do Dedry. Próbujemy Dedrą. Lepiej niż Parkside. Problemy z wykręceniem. Spróbujemy jeszcze jeden otwór. Też się oczywiście szybko zatrzymuje, ale z-, było to jednak lepiej niż Parkside. Zresztą co widać tutaj po otworach, potem Wam pokażę. O połowę lepiej tak naprawdę. No to co, teraz sobie weźmiemy Ryobi. Ryobi, przypominam, tysiąc czterysta obrotów najwięcej, ale to też może oznaczać najsłabszy moment obrotowy tak naprawdę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mm. Troszkę gorzej niż Dedra, lepiej niż Parkside. Tak, bardzo duża powtarzalność i przejdźmy sobie do Kaltmanna. Powiem Wam, że po dwa otwory wiercę i te dwa otwory są identyczne w każdej młotowiertarce. W sensie, że pierwsza i druga próba, próba jest identyczna. I zobaczmy Kaltmanna. Okej, chyba najlepiej. O, tu się belka rozwarstwiła, to spróbujmy tutaj. Tak, Kaltmann najlepiej. Są to bardzo małe różnice, ale jednak, e, jeżeli już wchodzimy w takie szczegóły, słuchajcie, jak kilka milimetrów, no to jednak Kaltmann najlepiej. Parkside, bardzo płytkie otwory, Dedra troszeczkę lepiej, Ryobi lepiej niż Parkside, gorzej niż Dedra i Kaltmann najgłębszy otwór.
No dobra, no to sprawdzimy jeszcze za ciosem wiercenie. Cztery takie same tutaj wkręty sobie naszykowałem. Są to F I dziesięć sto sześćdziesiąt milimetrów. Wszystkie sobie wstępnie tutaj nawiercę, żeby było łatwiej, jeden obok drugiego. Tutaj nie będzie chodziło o czas, tylko o to, ile wkręcimy wkręta. E, tabelka ma czternaście, więc te wkręty są o dwa centymetry dłuższe niż belka, ale wątpię, żeby którakolwiek młotowiertarka wkręciła to do końca. Dobra. Tam, słuchajcie, ja wiem, że któraś jest może pół centymetra mniej lub bardziej dokręcona. Dobra, słuchajcie, uchwyt został po ostatnim w Kaltmanie, więc zaczniemy sobie od Kaltmana. To nie ma tam znaczenia za bardzo ta kolejność. Mniej przekładania. Mamy Kaltmana, próbujemy. Ok, każdą spróbuję dwa razy doklikać. Nic. I jeszcze troszeczkę poszło. Ok, mamy Kaltmana. Teraz pod ręką mam Dedrę. Spróbujmy sobie Dedrę. Nic. I drugie doklikanie. Nic. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy Ryobi pod ręką. Troszeczkę muszę przesunąć statyw. U. To jest chyba to, co mówiłem. Najwyższe obroty, najsłabszy moment. Zobaczcie. Nic tu się nie dzieje więcej. I przejdźmy do e, Parkside'a. Na razie to idzie stopniowo, ale myślę, że Parkside troszeczkę tu lepiej sobie poradzi. Myślę, że podobnie jak Kaltmann, podobna konstrukcja. Próbujemy. Dwa do klikania, jakaś dziwna ogólnie reakcja, nic tu się więcej nie dzieje. W ogóle na starcie on nic nie robił, dopiero za chwilę jakoś tak dziwnie wystartował. Tutaj będziemy mieli to lepiej widoczne. No to co, słuchajcie, zdecydowanie Kaltmann i to się potwierdza, słuchajcie, z testem wiercenia tych otworów. Też zrobił najgłębszy otwór. Potem tutaj była Dedra i Dedra jest tutaj ex aequo z Parkside'em, natomiast Ryobi tutaj w tym wypadku najgorzej.
Ok, więc jak damy tutaj punkty, słuchajcie, w przypadku tego, no że tak powiem, momentu obrotowego, to nie było jakieś zbyt profesjonalne, ale wiecie, o co chodzi w takich testach, nawet to czasami ma większe znaczenie niż liczby na papierze. Najgłębszy otwór wywiercił Kaltmann i najlepiej wkręcił wkręt, więc tutaj nie ma żadnych wątpliwości, cztery punkty. Natomiast tak, słuchajcie, Ryobi miało drugie najlepszy, najgłębszy otwór, natomiast e, najsłabiej sobie poradziło z wkrętem, więc dam tutaj dwa punkty. E, Dedra e, wywierciła ładny otwór, podobny jak, e, słuchajcie, Ryobi i całkiem ładnie sobie poradziła z wkrętem, więc tutaj daję trzy punkty. E, Natomiast Parkside wkręcił dosyć ładnie wkręt, tak jak Dedra, natomiast bardzo płytkie otwory, jeśli chodzi o wiercenie, więc dam tutaj też dwa punkty, tak jak Ryobi. No i dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie do jakiegoś krótkiego podsumowania. W tym momencie na Waszych ekranach wyświetla się kompletna punktacja po podliczeniu. Mam nadzieję, że gdzieś nie pomyliłem się w dodawaniu tych punktów, ale wyszło mi to na to, że Kaltmann zdobył najwięcej punktów, Ryobi zaraz za nim, potem Parkside i Dedra ex aequo. I słuchajcie, ja troszeczkę się spodziewałem tego przed nagrywaniem tego materiału, ponieważ już nagrywałem testy tych marek szlifierek kątowych, bezpośrednią, bezpośredni pojedynek i wkrętarek. Dlatego wiem, że to mniej więcej w tych firmach tak wygląda, że raz jedna gdzieś jest tańsza, nadrobi punktami, potem inna nadrobi działaniem, któraś wyposażeniem i to mniej więcej zawsze wygląda podobnie. Natomiast oczywiście takie filmy są często robione tylko dla zabawy. Większość z Was i tak będzie się kierowała pewnie całym systemem, dostępnością Was i tak dalej, jeśli chodzi o wybór. Jednak oczywiście ktoś może dzięki takiemu filmikowi sobie wybrać młotowiertarkę, jeżeli akurat ma na oku. E, oczywiście w takich filmach, w takich testach staram się być jak najbar- naj, najbardziej obiektywny, jak potrafię. E, jednak wiadomo, że gdzieś możecie się ze mną nie zgadzać, może jakoś byście inaczej te punkty przyznali, dlatego zachęcam Was do e, podawania w komentarzu Waszej punktacji, co byście ewentualnie zmienili. Proszę tylko o zachowanie jakiejś, wiadomo, <laughs> kultury słowa w komentarzach i możemy sobie podyskutować. E, myślę, że na ten film to będzie wszystko. E, mniej więcej to, co tutaj wpadłem na pomysł, co mogę w tych młotowiertareczkach Wam pokazać, to pokazałem. Punkty macie podliczone i tak to wszystko wyglądało. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.